5, 4, 3, 2, 1, go. Pełny lewy 100, 6 prawy, 100, 6 prawy, 150, 4 prawy długi tnij, 34 lewy długi tnij, 20, trudny lewy tnij, 21 prawy późny, 50, trudny lewy tnij, 30, 4 prawy przytnij, 100, 3 lewy przytnij, przechodzi 7 prawy szczytem, 70, trudny lewy szczytem podbija, 100, 6 prawy, 100, 4 prawy tnij, do 3 lewy krótki, 50, hopa prosto, przechodzi 7 lewy, do 7 prawy, do 6 lewy długi, 70, trudny prawy zacisk do 4 chudo, przechodzi 4 lewy krótki, 100, lewy, 10, 1 lewy ostry syfek, 50, trudny prawy przytnij, 50, od szczytu 5 prawy, 55 lewy, 35 lewy, 51 prawy nawrót, 30, 2 lewy prosty, do 6 prawy góra, 70, trudny prawy przytnij, 100, 5 lewy długi nie ciąć, 30, 5 prawy, 100, trudny prawy przytnij podbija, 100 szczyt, 20, 2 lewy prosty syfek, 150, 5 lewy przytnij, do 5 prawy, 100, 2 lewy prosty, 55 lewy, 70, 6 prawy, 100, 6 lewy do 6 prawy, 50 od szczytu trudny prawy, 52 prawy prosty tnij, 100 szczytem do 5 lewy, 34 lewy, do 4 prawy nie tnij, 50 trudny prawy przytnij, 100 od siodła trudny lewy zacisk do 2, 30, 2 prawy prosty, przechodzi pełny prawy, 70 od szczytu trudny lewy hamuj, 21 prawy prosty, 100, 6 prawy, 100, trudny lewy szczytem przytnij, do trudny prawy długi, do 7 lewy ciasno góra, 100, 5 prawy krótki podbija, 107 prawy, 30 od szczytu lewy, 24 prawy, 10, 2 lewy prosty, 50 prawy do 3 lewy, 100.